W świetle aktualnej sytuacji panującej na Ukrainie, druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Koźli nie są obojętni na krzywdę ludzką, która dotknęła społeczeństwo ukraińskie. Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Koźli podjął decyzję o przekazaniu samochodu pożarniczego GBA Star wraz z osprzętem, z wężami, ze środkami ochrony osobistej właśnie dla strażaków z terenu Ukrainy.
Nie jest to nowy samochód, jest używany, ale jest w pełni sprawny, wyposażony. Został skarosowany w 2008 roku. Wyposażony jest w zbiornik 2,5 tysiąca litrów oraz w autopompę. Także jest w pełni sprawny i liczymy na to, że sprawdzi się w potrzebie takich, jak jest na Ukrainie w tym momencie.
Mamy ogromne przeświadczenie, że właśnie ukraińskie społeczeństwo w tym momencie potrzebuje naszej pomocy i ten nasz sprzęt będzie im służył.
A nie wiem, dogadajcie się.